Cześć. Witam serdecznie z kolejnego y, vlogu o tematyce wędkarskiej. E, a skąd witam? No dzisiaj takie trochę nietypowe miejsce, bo no jestem w mojej, w mojej kanciapie wędkarskiej, w moim centrum dowodzenia. To tutaj roją się wszystkie moje plany wędkarskie, tutaj robię swój sprzęt, tutaj przygotowuję zestawy. No i tutaj mieszam zanęty, ale dobra. Żeby yy, mieć dobre wyniki nad wodą, trzeba mieć odpowiednie robaki. No a do tego celu trzeba je odpowiednio przygotować. Jak wiemy, sezon letni jest taki, a nie inny i robaki nie są w najlepszej kondycji, więc no, trzeba je jakoś przygotować. W tym krótkim materiale chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób ja do tego podchodzę. Może czegoś się nauczycie, takich filmów na pewno było więcej. Pokażę Wam pokrótce, w jaki sposób ja podchodzę do przygotowania robali, tak żeby je odświeżyć, pobudzić, no i mieć fajne wyniki nad wodą. Dobra, to jesteśmy. Czego ja używam do przygotowania robali? No na pewno robali. Zamówiłem sobie Jokersa. Proszę bardzo, jest jok. Nie jest on tragiczny, ale postaram się go trochę orzeźwić, zrobić bardziej ruchawego, tak żeby był atrakcyjniejszy dla ryb. Co będziemy potrzebować dalej? Skoro mamy już robaka, będziemy potrzebować o taki durszlaczek, sitko. Każdy ma na pewno coś takiego u siebie, u siebie w domu. Możecie to pożyczyć od y, swoich żon. Pamiętajcie, żeby najpierw je o to zapytać, bo mogą być raczej niezadowolone, ale jeśli nie macie, to w każdym sklepie można coś takiego, coś takiego kupić, tanie rzeczy. Dobra, mamy więc robaka, durszlaczek, wiadro z wodą. I teraz robimy tak. Jokersa w całości przekładamy do wiaderka z wodą. Woda to jest naturalne, naturalne środowisko takiego robaka, więc totalnie nic mu się nie stanie. Kiedy dostajemy Jokersa ze sklepu, tudzież kiedy go tam zamawiamy ze strony internetowej i tak dalej, i tak dalej, on jest delikatnie zanieczyszczony glinką, tak żeby on sobie w tej glince mógł żyć. No ale dobra, żeby go oczyścić, trzeba go wsadzić do wody i nie boimy się. Delikatnymi ruchami mieszamy Mieszamy właśnie tą wodę z tym jokiem. Przepłukujemy go. Dajemy mu pięć minut, znaczy się ja tak robię. Daję mu pięć minut w tej wodzie, niech on sobie, niech on sobie w tej wodzie pobędzie, niech on, ja to mówię, że on się napija tej wody. On się wtedy ujędrnia troszkę. Niech on sobie tam pobędzie, niech się troszkę ujędrni. Później wam pokażę, co z nim zrobić dalej. Dobra. Teraz tak. Minęło pięć minut. W tym wiadrze mamy wodę z Jokersem. Teraz delikatnie, nadmiar wody delikatnie odlewamy. Tutaj będzie ta brudna woda. Delikatnie, żeby nie przelać razem z Jokersem. Nadmiar odlewamy. I teraz wam coś pokażę. Teraz zwróćcie uwagę na to. Jak wyciągaliśmy z paczki tego joka, on był niezbyt ruchawy. A teraz można zobaczyć, że larwy się ruszają. Jest, na pe-, jest, yy, oczywiście kilka, kilkanaście, jakiś, jakaś część larw, larw martwych, ale one już są, yy, napite wodą, one, one ożyły, fajnie się ruszają. O właśnie, odlewamy. Tak, żeby została końcowa część. Bardzo niewiele wody zostaje. Teraz tak, y, odlaliśmy wody z Jokersa, woda była dość brudna. Po co mi tutaj są teraz trzy wiadra? W pierwszym wiadrze mamy Joka. Do drugiego wiadra będziemy go cedzać za pomo-, cedzić za pomocą właśnie tego durszlaczka, który pokazywałem na początku. A w trzecim wiadrze mamy czystą wodę. I teraz tak. Wodę z pozostałą ilością Jokersa wlewamy na sitko. Możemy zauważyć, że woda jest dość mętna. Do tego sitka z Jokersem lejemy czystej wody powoli, żeby nie uszkodzić larw. Jokers jest bardzo delikatną larwą, więc możemy go szybko zabić. I czekamy tak długo, aż woda nie zacznie lecieć całkiem czysta.
Woda musi być całkiem czysta. Jest coraz lepsza, coraz lepiej, coraz lepszy Jokers. I tutaj, o, widać już, woda jest czysta. Woda jest bardzo czysta, nie ma już w Jokersie żadnego zabrudzenia. Zabieramy wiaderko, wszystkie wiadereczka, które tutaj mamy, w dół i przystępujemy do kolejnej części yy, przygotowywania robaczków. Dobra, Jokersa mamy y, przelanego wodą, Jokers już jest, już jest czysty. Y, należałoby go teraz delikatnie osuszyć. Nie włożymy tak mokrego Jokersa do gazety, bo no, po prostu nam on tą gazetę przerwie i, i będzie zbyt mokry. W tym celu Jokersa wkładamy na... Tutaj akurat mam dwie warstwy, jest ręcznik, jest y, kawałek płótna, to może być cokolwiek, ja używam akurat y, prześcieradła pociętego w kawałki. Jokersa rozkładamy, rozkładamy właśnie tutaj na tym, na tym płótnie. Widzicie? On sobie tutaj y, dostał wody. Larwy są bardzo ruchliwe już teraz. Larwy są ruchliwe, można zauważyć, jak one się tutaj fajnie ruszają. Zobaczycie za chwilę. Następnie tak. Następnie zawijamy to wszystko w dwie warstwy, żeby tego Jokersa, prawda, osuszyć. Jedna warstwa ręcznik, płótno znaczy się, druga warstwa ręcznik. Dobra. Jokers w tym momencie sobie odpoczywa właśnie w tym ręczniku. Przeważnie daje dwadzieścia minut, pół godziny. Yy, on się ładnie yy, odsączy. On się fajnie odsączy. Yy, no i później po tym procesie możemy go po prostu yy, wkładać do gazety, porcjować na, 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 na części, jakie tam akurat potrzebujemy. Zależy, kto ile zużywa na rybach czy zawodach. Czasem trzeba zużyć więcej, czasem mniej, zależy od warunków panujących nad wodą. Ja przeważnie dzielę go na porcje po dwieście gram, ćwierć kilo, bo rzadko kiedy zdarza mi się na naszych wodach zużywać więcej niż ćwierć kilo. Po prostu jak zamawiam gazetę, mam to na, na dwa, czasem nawet i na trzy razy. No dobra, widzimy się za pół godziny. Zauważmy też, że woda po Jokersie Poprawda po przecedzeniu Jokersa ma kolor siny, ona jest brudna, ona jest pełna zanieczyszczeń i tak dalej, i tak dalej. Dobra, e, pół godziny minęło. Robaki już pewnie są e, ciut przesuszone. I teraz dalszą część robię mniej więcej w ten sposób. Odwijamy robala. Tutaj y, całą wilgoć przejął ręcznik. Tutaj możecie zobaczyć. Całą wilgoć tych robali przejął ręcznik i, i, i to właśnie to płótno. Robaczki fajnie, fajnie wyglądają. Żwawe, ruszające się, ale zobaczycie, co robię za chwilę. W tym momencie całość przekładam do yy, przekładam do michy. Całość przekładam do michy. Tutaj jeszcze trochę. Robak w misce. I robaka traktujemy. Znaczy się ja tak robię, wy możecie inaczej. Yy, jakąś gliną rozpraszającą, yy, glinką, jakimś płociową, yy, drobną zanętą. Ja używam yy, rozpraszacza do ochotki. Delikatnie posypujemy i rozpraszamy. O, jeszcze trochę. Tym samym, według mnie, Jokers dostaje takiego kopa. Dostaje kopa, jest bardziej ruchliwy, a rozpraszacz nie będzie przeszkadzał przy łowieniu. Łowimy nazajutrz, więc, więc układamy później Jokersa w gazetę, gazetę dajemy do lodówy i, i, i jest w porządku. Rozpraszacz wsiąknie w tego joka, wszystko będzie w porządku. I zwróćcie uwagę teraz. Zwróćcie uwagę, jak ten Jokers się fajnie rusza. Przed chwilą bardzo mało się ruszał, ale po tym całym zabiegu, który wam tutaj pokazałem, on jest cholernie żwawy.
Tak przygotowany jokers według mnie wróży tylko i wyłącznie sukces. No chyba że na łowisku nie będzie ryb, to nieważne co byśmy im podali, i tak ryb nie nałowimy. Joka mamy przygotowanego. I teraz nie zostaje nic innego jak poporcjować sobie na gazety. Tak jak wspominałem wcześniej, ja porcjuję mniej więcej dwieście do dwieście pięćdziesiąt gramów na jedną sesję na rybach. Mi to wystarczy w zupełności, wówczas pół kilo mam na, na dwa razy. Jog jest fajnie przygotowany. Mam pewność w tym momencie, że jutro na pewno robaczki będą świeże, ruchliwe i takie właśnie jakbym chciał, żeby, żeby były. Tak więc mogę to pokazać tutaj bardziej z bliska. Mieliście różnicę między tym jokersem, który jest teraz, który jest ruchliwy, żwawy, fajnie się rusza, fajnie pracuje, a tym, który no otwierałem świeżo co z opakowania, on był niemrawy, nie ruszał się, pozostawiał bardzo wiele do życzenia. A w tym momencie robak jest bardzo dobry. Bardzo często właśnie jakość, yy, jakość robaka przekłada się na, na sukces na zawodach. O ile nie jest to zbyt ważne przy rekreacyjnym łowieniu, bo nie mamy yy, presji wędkarskiej, to, to na zawodach właśnie yy, z moich obserwacji wynika, że wygrywają właśnie zawodnicy, którzy mają robaki, yy, robaki o bardzo dobrej kondycji i pierwszej świeżości. No, te robaki są po prostu dobre. Dobra, tak więc dziękuję za uwagę. Jeśli podobały się, jeśli podobał się film, zostawcie łapę w górę. Jeśli chcecie więcej filmów o właśnie takiej tematyce jak dzisiaj, typu jak tu przygotować robaki, jak, jak robię zanętę, jak podchodzę do mieszania zanęty i tak dalej, i tak dalej, budowa zestawu. Piszcie w komentarzach, postaram się taki właśnie filmik zrobić. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie pytania. Jeśli będę posiadał wiedzę w danej dziedzinie, chętnie odpowiem. Także w tym momencie się z wami żegnam. Jutro rano wstaję, wybieram się na ryby. Do zobaczyska, cześć.